Cześć, cześć, witam bardzo serdecznie. Z powodu takiego, że mamy bardzo dużo nowych osób początkujących, mamy analizę nową na XRP na aplikacji Gifu Connect, to pokażę Wam, w jaki sposób możecie prosto to wszystko ustawić i od razu przepraszam za mój głos, ale po prostu jestem chory. Więc to, co tutaj wyskakuje, to kryptowaluta XRP oraz dzień i data, czyli wczoraj o 20.35 dostaliśmy analizę od Nicka <clears throat> Gomeza. Mamy XRP, mamy Potential Zone 3.1 oraz 3.05. Następnie Potential Invalidation jest to 2.99 i potencjalne exity. I to, co robimy, to wchodzimy na MetaTrader 5, wynajdujemy sobie XRP, dodajemy sobie tę parę i wynajdujemy ją i klikamy chart. Następnie tutaj określamy sobie, ja tu już mam ustawione, więc to usunę. Więc ustawiamy sobie moment wejścia, moment wyjścia i wszystko, co potrzebujemy. Na samym początku musimy dać sobie akceptowalną stratę, więc ja będę ustawiać dwie transakcje. Każda transakcja będzie miała maksymalną stratę 50 dolarów. Czyli w sumie ta strata będzie możliwa 100 dolarów, jeżeli na dwie transakcje złapię stop lossa. I sposób, w który ja ustawiam, to będzie potential zone, czyli 3.1 ze stop lossem na 3.5, 3.05 i z exitem na TP3 oraz następnie druga transakcja będzie 3.5, 3.05 ze stop lossem na 2.99 i również z take profitem na 3.30, nie, na 3.22, przepraszam, czyli take profit 2. Więc to, co ja robię, wchodzę sobie na MetaTrader 5, klikam sobie po prawej u góry zegarek, klikam sobie stop loss, klikam sobie take profit i ustawiam tą transakcję. Więc najpierw wejście pierwsze. Wejście pierwsze jest po cenie 3.1 i stop lossa ustawiam na 3.05 i leciutko poniżej, czyli będzie u mnie to 3.04. Następnie ustawiam take profit 3. Take profit 3 to jest 3.32, więc ustawiam go 3.30, 32, leciutko poniżej i ustawiam maksymalną stratę 50 dolarów na trade'a. 48 będzie ok. Akceptuję tą pozycję. Następnie ustawiam drugą pozycję. Druga pozycja to będzie wejście 3.05. Ustawiam sobie 1 dolar 1 cent powyżej, czyli to będzie 3.06. Następnie stop loss tam, gdzie jest podany stop loss, czyli 3.2.99, 2.99 i następnie take profit na take profit 2, czyli to będzie 3.22, leciutko poniżej. Ustawiam maksymalną stratę 50 dolarów i akceptuję mojego trade'a. Więc mój trade wygląda w następujący sposób. Pierwsza transakcja otworzy się przy 3.1, stop loss na 3.04, Take profit na 3.32, następnie druga transakcja 3.06 wejście, stop loss 3.2.99 i take profit 3.22. Nic z tym nie robię, zostawiam do rozstrzygnięcia.